Witajcie. Dziś taki krótki film z użycia Powerboxa w wykrywaczu Golden Mask. Akurat tu jest 5+. Moje ustawienia, no bardzo proste ustawienia. Mam, mogę jeszcze, aha, zmniejszę sobie jeszcze gain, powiedzmy. Gain, no mi się kurde mykło. Gain damy na 1, a żeby było tego. Najprostsze ustawienia chyba jakie są możliwe. Ten threshold tylko 27, ale on jest tutaj stabilny, więc jest ok. Power box jest wyłączony, gain na 1, mamy dwutonowość, mamy dyskryminację pełną żelaza. Grunt, jak widzicie, jest 30, dostał screening ręcznie i świadczy to zgodnie z instrukcją Golden Maska firmy, że grunt jest zmineralizowany. Tak to wygląda. Ustawienia bardzo proste, dodatkowo dyskryminacja, głębokość dyskryminacji jest ustawiona na 10, czyli tak jak ustawienia fabryczne. Bardzo proste ustawienia, każdy może to zrobić w całym tym zakresie. Co do testu. W tym miejscu jest zakopany półtorak Zygmunta III Wazy. Myślę, że gdzieś 6 lat temu został on zakopany, została wykopana dziura prostopadle i ścianie został wbita ta moneta, więc jest ziemia nieruszona nad nią. No i później zasypana dodatkowo, nie? Było to wiele lat temu już. Półtoraka jest, można powiedzieć, gdzieś, nie wiem, no 80%, dlatego że jest ugryziony taki, nie? Więc taki jest może nie za piękny, ale jest. <laughs> No, więc cel, można powiedzieć, trudny. Dodatkowo to zostało zamulone i jego głębokość może nawet osiąga 30 cm, a na pewno 28, to bym powiedział tak. Tyle mogło tutaj przybyć tej ziemi przez te wszystkie lata. Tak to jednak jest. Dobra, podchodzimy z wykrywaczem, z podejścia. Cisza. Niżej cewka. Nic. O! Jakieś tam trzaski delikatne są. Jak widzicie, cel nie zostałby na tych ustawieniach i w tych warunkach glebowych wykryty. Wobec tego mamy takiego przyjaciela jak Power box. Włączę go. Dla pewności zresetuję wykrywacz. Mam identyfikację plus 85, więc fajnego koloru. A przede wszystkim 84 się pojawia. Pewne audio. Bez żadnego problemu. Widzicie to?
Może jest to troszeczkę taki harczący sygnał, ale słupek jest pewny i plus 86 bije, prawda? Może gdybym bardziej jeszcze precyzyjnie ustawił grunt, gdy mam ten Power box włączony, to może bym osiągnął jeszcze lepszy wynik, prawda? Więc myślę, teraz mi to wpadło do głowy, że Power box powinien być... Spróbujmy zresztą to zrobić, nie? Może się to uda. <laughs> Niestety. Było 30. O, 29 jest ciszej. Zobaczymy. 28. Wydaje mi się, że jest ciut lepiej. No więc taka <laughs> ciekawostka, do którą teraz wpadłem, żeby jeśli używacie powerboxa, bo tak, jeśli w dosyć łagodnych warunkach dostrajacie ten wykrywacz do gruntu, to macie pewne widełki. Powiedzmy, te widełki dostrojone do gruntu znajdują się powiedzmy 25 a 32, prawda? I w tych granicach możecie się poruszać, jeśli wykrywacz jest nieustawiony na ostro. A jeśli wykrywacz jest na ostro, to prawdopodobnie się te widełki zmniejszą, więc musicie bardziej wycelować, nie? Nie wiem, czy to rozumiecie, ale tak to chyba wygląda, nie? No. Jak widzicie, no na tych ustawieniach udało mi się tą monetę znaleźć i prawdopodobnie znalazłem ją w terenie. Do czego służy Power box? No, Power box służy do miejsc przeszukanych. Takich, które obfitowały kiedyś w dobre znaleziska, a teraz na przykład jest pusto, nie? I jest cisza i chcecie jeszcze coś wyciągnąć, nie? No to w tym momencie używacie powerboxa, do tego on służy. Może nie w każdych warunkach terenowych, glebowych, wiadomo, zakłócenia EMI, prawda, będzie można go użyć, ale w wielu na pewno tak. Więc jest to bardzo, uważam, przydatna sprawa. Dodatkowo, no, macie tutaj teraz, pokazałem Wam, do czego służy pole testowe. Dobre pole testowe z monetami, powiedzmy, na skraju detekcji służy właśnie do odkrywania takich rzeczy i do poznawania, jak wykrywacz reaguje w określonych sytuacjach. Gdyby ta moneta była zakopana dosyć płytko, to użycie powerboxa nie byłoby tak widoczne i byście tego nie zauważyli nawet, nie? Ale dlatego, że ona była prawie niewykrywalna, można powiedzieć, a dzięki powerboxowi została wykryta, macie wiedzę, jak działa. Dodatkowo macie wiedzę, jaki sygnał otrzymaliście, jakie było audio, jaka była identyfikacja, wiecie, jak wykrywacz się zachowuje przy bardzo głębokich celach, trudnych, z użyciem powerboxa. No to w sumie to wszystko. Do usłyszenia.